Siema, zaczynajmy, z tej strony Majuubi, zapraszam was na kolejny odcinek Year of the Dragon Spyro znów w akcji, więc fabryka fajerwerków będzie chyba idealnym poziomem na to. Ja musiałem sobie jeszcze sprawdzać, jak to wszystko <laughs> wygląda tutaj, bo już nie miałem bladego pojęcia, do którego z portali muszę wejść. Tego jeszcze nie robiłem. I co my tu mamy? Dobra, przewodnik, pierwszy przewodnik, zniszcz łakietkę, czy coś. Dobra, szybciutko, diamenciochy wyzbieramy. To już się popsuło. O Boże, znam ją, Gretę.
O, hej, fajnie znów cię widzieć, Spyro. Niedobra czarownica ukradła tajne projekty profesora, a ja teraz muszę je odnaleźć. Handel miał się tu ze mną spotkać, ale gdzieś przepadł. Pomożesz
Jeszcze jakbym miał wybór, dziewczynko. Uuu, panowie ninja, do widzenia. Szybciutkie wazy. Oj, tego nie popsułem? Co jest z tym gościem? Co jest z tym typem? Czemu? What the hell? Aha, ja ich muszę uderzyć, nie mogę ich spalić. Dobra, tu jest następny. A nie. W sumie już sam nie wiem, o co chodzi z tymi gośćmi. Tam jakiś portal. Ciach, ciach, ciach. Tu jakaś rakieta. Wait a minute. Czemu oni się odradzają? Dobra, co to jest? Jak to odpalić? Hmm. Dobra, tych gości najwyraź- najwyraźniej nie pokonam w żaden sposób, więc po prostu ich olać. Co to jest? O, żyćko. Dobra. Nimi się przejmować chyba nie będę jednak. Temu się odpaliła jakaś... Uuu. Idź mi stąd. Widzicie, ja za nich totalnie nic nie dostaję. Dobrze. Rakieta. Pluń. Udało się? Chyba nie. Kolejne ninja. O. O, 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 dobra. Teraz już wiem, po co jest mi ta rakieta. Dawaj mi tą rakietę. Ciach. Bęk. Wszystkie wazy. Tego to tu nawrzucali tym razem. Gdzie teraz? Tam widzę, że mogę pójść. Co tam się kryje? Jajko. Dobra, Klausek. Bum, bajera. Oj, chyba znowu będę miał tu jakąś akcję w stylu masz nieśmiertelność, a teraz przez to przepłyń.
Dobra. O, elegancko. Nie sądziłem, że to się przyda akurat do tego. Ale tu widzę, że mogę wejść. Jakieś kryształy, nie kryształy. Czekaj, bo ja teraz nie wiem tak, ja mam tych typów walić normalnie. No niby tak. Jedno, jedno. To czemu po jednym? Tak, tamtych typów też będę musiał chyba roztrzaskać. Mimo wszystko. Gdzie są ci goście? Ciach, ciach, ciach. Tutaj jest jeszcze gościu. Waza. Waza, waza. Kto nie widzi, nie uważa. Siup. Siup. I diamencior. Gdzie teraz? Teraz tam. Jak sobie życzysz, Spyro? Tu. Dobrze. Nic więcej schowanego tu nie ma. Umieraj. Nie ma, zmiłuj. Ty! Tych ninjoków tu jest naprawdę potężnie dużo. Ech. Ale ten jest nad wyraz uciążliwy. Dobra, masz, płoń. Tak, o, za darmo. Siema, Greta.
Wygląda na to, że trzeba użyć tego działa, żeby się tam dostać. Po prostu na nie wejdź. W moim przypadku wystarczy uwolnić...
Uwolnić umysł, no dobra. Wow. Scena jak z Matrixa. No dobra, jak mam na nie... Mam na nie tak wejść? Uuu. Czyli w taki sposób z tego pierwszego działa mogłem skorzystać. Po prostu do niego wejść. Chyba ta kraina naprawdę wygląda niesamowicie. To jest fakt. Ej. No. Jeszcze ten tu skacze. Jaki wariat. No. Tyle w temacie skakania. O Boże, teraz są dwa. Okej. Strzelmy po prostu tak. Jeden. O gościu. Trafię? Nawet blisko nie było. Dobra, gdzie jest ta rakietka? Boże. Boże w porze.
No. Greta tu wciąż jest. Kurczę. Dobra, wrócę się jeszcze po tą bombę, żeby to zniszczyć. Póki już tu jestem, żeby potem nie marnować czasu. I jakieś życie by się przydało przy okazji odzyskać. Ciach. Wszystkie? Wygląda na to, że tak. Tylko jedno jajo na ten moment zdobyłem, a jeszcze przed nami są jakieś portale, nie portale. Jest kolejny portal. O Boże. Jest ten typ odpalony. Ciach. Dobra, jak tutaj to wygląda? Chyba wszystko. Ja nie będę tutaj zwlekał za bardzo, od razu walimy do tego portalu. Siema, Handel.
Wydaje mi się, że masz za sobą jajo, ale jest za daleko. Aby się do niego dostać, musisz przejść naokoło i pokonać nosorogi.
Okej, pokaż, gdzie jest to jajo? Jajo jest tam, dobrze. Żadnych... W sumie mam tylko to do zebrania. Jak ja mam je pokonać niby? Mam to odbić? Mogę to odbić? Nie. Dobra. Tu, tu, tu. Oj, typie. Bo ja wiem, że tego gościa... A, czyli tą beczkę mam podpalić. Dobrze. To to jednak nie było aż tak wymagające, jak myślałem na początku. Jednak wolę tych ninjów. Mimo tego, że są mocno nieśmiertelni, to i tak się z nimi bardzo przyjemnie mimo wszystko walczy. Siema, typ. Tu jeszcze jeden wariacik. Tu mam rakietkę. Więc na tego gościa ją z przyjemnością zużyję. Ciach. No to było proste. Tu już chyba gdzieś powinno być to jajo, prawda? O nie! No nie. O, o. Dawaj to. Ej, umrę za chwilę. Idę stąd. Przegrałem. Oh. Jak to się stało?
No. A właściwie z tymi już walczyć nie muszę. Dobra. Masz, gościu. Baw się. Teraz z tym muszę walczyć. No. I co? No dawaj tą bombę. Dobra, to jest lipa. Nie trafiłem. No. Git. Jedno życie. Dobra. To jeszcze nic straconego. Tu jest gościu. Tam jest ten wariacik. Nie. Nie, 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 nie. Ty się tam nie unoś. Dobra. Gdzie jest ta rakieta? To widziałem tą rakietę. Tak. Gdzie jest rakieta? No. On mi tutaj próbuje to podrzucić. Ale ja próbuję znaleźć tą rakietę, która może mi pomóc. Tam jest. No, weź ją. Weź ją, Spyro. Ciach. Dobra, z tych komnat wszystko pozbierałem? Tak jest. Tam są następne łobuzy, których się udało w miarę lajtowo do... pokonać. Dobrze. Tam. Siema sam. Dlaczego byłeś tutaj sam? U, widzicie? Jeszcze coś tu ominąłem? Patrzcie, ty, tu jeszcze był jakiś tunel. No. Udało się? Chyba się udało. Okej, teraz już mnie chyba do portalu prowadzi. Tędy. Gdzie te dziury są? Tu? Dobrze.
Wydaje
No to w porządku. Portal zaliczony. Tym nie chcę walczyć.
Teraz w drugą stronę. Tam jest kolejny portal, który mnie jakże mocno napawa optymizmem. Lecimy. U, patrzcie, tu jest coś chyba, co mogę rozwalić. A, przynajmniej tak wyglądało, jakby się dało to rozwalić. To tym razem, tu chyba jakiś wyścig jest.
O, o, żeby pokonać te ogniste smoki, musisz połączyć supermoce. Dzięki temu...
Dobra. Okej. No. Ja tu mam nielimitowaną możliwość e, latania teraz? Dobra, mam tutaj jednego. Gdzie jest tam ten smok? Dobra. Tu jest ten. No, nie ma takiego strzelania, uciekania. Chodź tu. Gościu. O ja cię, one też mnie mogą atakować? No. Dobra, nie wiem za bardzo, jak z nimi walczyć jeszcze. I do tego są mega silne. No. Jak je pokonać? Da się jakoś sensownie to zrobić? Na pewno się da, tylko jak? Dobrze. Dobra, strzały, strzały, strzały. Więcej strzałów. No i co, ja tam nie wlecę? No takie misje to mi się strasznie podobają, które są ograniczone jakimiś moimi dziwnymi akcjami. Bo ja pomimo tego, że mam teraz super moc, to i tak im nic nie robię. Patrzcie, one się jeszcze leczą tego wszystkiego. Dobra, jak to... Jak je pokonać? Tu jest jakiś tunel. No i co? Czy jestem w stanie w ogóle im zrobić jakąś większą krzywdę? Chodź tu. Tak. What the hell? Na jakiej zasadzie one działają? Patrzcie, one tam wlatują. Przez co się regenerują. Czy ja muszę zadać odpowiednią ilość obrażeń, zanim one tam wpadną, czy jak? Bo ja tam praktycznie za nimi nie jestem w stanie lecieć. Dobra. Turbolot. Z tymi smokami to może być ciężka przeprawa. Jak to zrobić?
No... Czy ja muszę im w pysk trafić jakoś? Myślałem, że jest jakaś możliwość. No leć, Spyro. Tak. Gdzie on jest? Tutaj. Tak, jestem im bliżej nich, jakiś większy D M G im do-, zadaję. Teraz dopiero właśnie coś tam zacząłem robić. Dobra, lecimy. Czy ja mogę to rozwalić? Te dziwne stygmaty. Skupmy się na razie na tym tylko czerwonym. Lecisz, lecisz. U, kurczę. Co za syf. Gdzie jest ten czerwony? Tam. Tylko on się znowu wyleczy. No tam wpadają i się leczą w tym. Kurde. A jeszcze Spyro nie chce mi w ogóle przyspieszyć. Da się to jakoś przyspieszyć? No, patrzcie go. Nic. Kompletnie. Jak z tym walczyć? Jak ja w to wlecę jeszcze raz, to co się stanie? No way. No way. Dobra. Czyżby to miał być jeden z tych poziomów, których mi się przejść nie uda? Mm. No. Dobra, spróbujmy teraz tego niebieskiego. One dzięki tym światłom chyba się leczą. Zobaczcie, ja w ogóle nie jestem w stanie przyspieszyć tym Spyro. Ani tym, ani żadnym innym. Jakby tak na to popatrzeć. No ja tam za każdym razem uderzę w ten bru-, w ten próg. Gdzie on jest, ten niebieski? No. Chodź tu, gościu. No nie ma w ogóle opcji takiej. Tego niebieskiego próbuję atakować, ale to mi nic nie daje. Jeszcze do tego oni we mnie walą. Dobra, spróbujmy tak.
No i znowu w dół. No way. Opuść obszar. Tego na sto procent nie jestem w stanie teraz zrobić, więc ja się po prostu udam dalej. Dobra, ja tutaj widziałem, że mogę do tego wejść jakoś. A do tych smoków jeszcze wrócę, ale to może w jakimś bonusowym odcinku, czy jakoś tak. Bo to jest naprawdę mega wymagające, jeżeli chodzi o moje możliwości aktualne. A teraz się skupię po prostu na przejściu tego levelu do końca. Dobra. Tu jest to, to mogę wskoczyć. Siup, jumping na drugą stronę. Ile właśnie tu mam jaj? Chyba dwa. Okej, tutaj byłem. Ale na górę już nie wszedłem. Ja wtedy sobie przeskoczyłem tam. Ciach, no.
Wygląda na to, że caro...
Dobra, ona tutaj wali jakieś ninja kopy. To jest niesamowita. Hmm. O nie. Monkey. Czyli jeszcze małpeczkę będziemy musieli uratować z tego wszystkiego. Aha.
Hej, zobacz, co było w rakiecie. Chyba próbowali wysłać to na orbitę.
Gradi.
Jak spotkasz Handela,
Siema Gradi. Siema Gradi, siema Gradi. Tak jak widzicie, ja tutaj tak czy inaczej będę musiał później jeszcze wrócić. Bo mam tutaj tak, dwa jajka do zebrania. Pierwsze jest dzięki małpce, a drugie będę musiał tam ogarnąć ten portal śmieszny. Dobra, także ja sobie wrócę do domu, to jeszcze i tak czy inaczej będziemy musieli wrócić, no niestety, tak to czasami bywa, nie da się niektórych leveli zrobić na sto procent od razu. Ale z tymi smokami to będzie po prostu mordenka, ja już to widzę, ja może zrobię jakiegoś dwudziestoczterogodzinnego streama z walki z nimi. Bo inaczej to, to nie widzę w ogóle opcji, żeby to miało sens. Więc ja stąd wypływam na powierzchnię. Tędy dam radę? Chyba dam. Dobrze, żabkę od razu sobie zjemy. Czemu nie? A, nawet i trzy. I teraz tak, bardzo wam dziękuję za uwagę. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. I widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia. Siema!